Witam, jestem Kioro. To jest Among Us. Już trzeci odcinek z tej serii. Na początek krótkie ogłoszenie parafialne. Otóż odcinki od poniedziałku do piątku będą się pojawiać się o około 16. A w sobotę i niedzielę około tak 14 będą. Chyba to tyle. Znaczy znam na tą grę. Jeśli nie, to w pierwszym odcinku macie w opisie zasady i w ogóle. Polecam poprzednie odcinki zobaczyć. Jesteśmy niewinni. Jeśli dajcie suba, lajka. Gramy dzisiaj na tej mapie. Mam nadzieję, że mnie zabije. Czarny tam został. Zwróćmy na to uwagę. Mamy to. Task zrobiony. Włóżmy. Tu zadanko nie mamy. Aha. Ach, zielony z pomarańczowym, serio? Naprawdę? Pewnie go zabiję. No cóż, no. Co tu się robi? A. Tak trzeba, dobra. Taski jakieś. Tutaj mamy na dole. Zróbmy to. Dużo też nie będę mówić, muszę się skupić w ogóle. Więc no. Żeby nie było. Czy niewinnych sami siebie wyrzucą i będzie śmiesznie. Czemu tak cicho mówię? Bo po prostu, bo cicho mówię i tyle. A nie mikrofon za cicho stawiony. No tak sobie mówię cicho. Jeśli za cicho macie, to mnie to podgłośnijcie sobie i tyle. O. Taka rada.
Impostor skipuje, a ci tutaj jakoś tam wiesz, ten brązowy zabił. Śmiesznie. No, a długi ten ustawili strasznie. Sobie awczy, no to 3 minuty czekać, aż koniec głosowania. Skipują wszyscy. Róbmy taski i zobaczymy, kto wygra. To mam taska. Co się robi? Tak, przykład, dobra. Czemu nie zaliczyło? A dobra, musiałem dłużej. Dobra. Tutaj chodźmy jeszcze. Tam z lewej mam dużo. Nie pomogę, bo nie mogę tego wyłączyć. Oni muszą. Co tu się robi? I tyle. Dobra. Mhm. Mini piały. Ojej, ale dużo zginęło. Tak szybko. Zielony wentował, dobra. Mają go. Próbuję się jeszcze obronić, ale no i tak już zagłosowali.
Zwalę pomarańczowego. No, też raz tak zwalili na mnie i wygrałem nawet, wiecie. Zrobię sobie taski jeszcze tam po lewej, dole. I będziemy obserwować. Co tu się robi? Tylko się trzyma, dobra. I różowy tutaj kliknął przycisk. No i pan Paweł napisze. <laughs> Nie wyrzucam tego pomarańczowego, no. Dawać. No i mają go. Koniec. Tylko poczekajmy, kiedy on zagłosuje i... No już, dobra. No i żegnaj, impostorze. I wygraliśmy. Tylko ja nie żyję, ale wygrałem. Reklama. I jeszcze raz jedną rundkę zagramy. Jeśli ktoś wejdzie. No to na innej mapie, dobra. Na tej mapie tutaj zagramy. Proszę na mojego Discorda. Link w opisie, czyli no dam link w opisie. Staram się dać link w opisie do Discorda. Tam można ze mną Among Us pograć. Jak chcecie. Możecie znaleźć się na odcinku też. Po prostu.
No i zaczynamy. Będę impostorem czy nie? To się przekonamy za kilka sekund i... No... Dzisiaj nie. Dzisiaj niewinnym jestem. Chodźmy tu. Zabije mnie, co nie? <laughs> Podejrzanie chodzi za mną. O! Ten się skanuje. No i super. Jasno niebieski. Naprawili prąd i chodźmy zobaczyć na kamery. Wyszło mi się przypadkowo. Różowy tam. Wolałbym z daleka bić od różowego. Już poszedł, dobra. Czarny przyszedł. Znaczy fioletowy. No tu taski. Po prawej stronie mam tam. Dobra. To też mam. On się podejrzanie zachowuje. Nie, nie idę z nim. Teraz z nim idę. Przejść. Nie skanował się, więc nie jestem impostorem. Kim go chronię. Żeby... Nie wiem co. <laughs> Czy przeżył. Poczekamy na niego. To tak długo. Nie wiem. Gdzie ty tak lecisz? Ja tu mam. Jezu, się klika. Wolniej. O. Gdzie on znowu polazł? Gdzie on jest?
Jestem niewinny, twierdzony. On gdzieś mi znikł, nie wiem jak. Ale dobra. Tu zróbmy. No, o nie. No serio? Ojeju. Pomarańczowy, co nie? To był? Naprawdę. Skąd się wziął w ogóle? Na kamerach pewnie go widzieli. Tam kamery są. No. Dobrze tak, ale nie będą widzieć. Niech się przyznał i dobrze. I leci. Taki to ja lubię. No i wygraliśmy. Elegancko. Jeszcze jedna rundka. 14 minut jest. Nagrywek. Jeszcze jedna osoba i zaczynamy. Czy będę impostorem, czy nie? Przekonajmy się. Mam nadzieję, że tak. Dawno nie byłem. No, ja nie mam zawsze szczęścia do bycia impostorem. Lecimy najpierw tu. No tu mamy to tylko. Tu. Idę tu. Już włączone jest. Dobra. Dobra. Kabelki. Połączmy je. Tu też mamy kable. Nie, mi się klikło. To nieważne. Aha.
Chyba się tak pisze. Nie mówię, bo się skupiam oczywiście. Jak zawsze. Chyba jest niebieski już nie żyje. No, <laughs> szkoda. <laughs> Dobra. Czego na niego zagłosowali? Nie wiem. Dziwny głos mam dzisiaj. No dobra, no to idziemy to zrobić. To jest też kabelki. Chodźmy tutaj wyłączyć. Tu. Czy nie mogę klikać? A bo wyłączone już jest. No ale włączcie to. Wiedziałem, że on jest. Czas się skończył. Grali właśnie, no. No nie myślałem, że wyłączy, ale nie wyłączył. I tak jest. Dobra. No to było na tyle chyba. Trzy rundki zagrane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Among Us. Stawcie suba z słoneczkiem. No i oczywiście lajka. Możecie coś w komentarzu napisać. Zapraszam na Discorda mojego. I do zobaczenia. Cześć i czołem.